Siemaneczko widzę, witajcie na moim kanale, jestem Amanda i ze mną dzisiaj jest syf na podłodze. Jest, są to moje ubrania z szafy, bo zbliża się jesień i mam tyle po prostu niepotrzebnych ubrań w mojej szafie. Niektóre są w ogóle jeszcze nowe, więc wydaje mi się, że to jest najlepszy moment, żeby właśnie posprzątać w niej i właśnie część wystawić czy na Vinted, więc tutaj Wam od razu je podaję. No, część pewnie jakieś będą do wyrzucenia, a kolejną część e, po prostu sobie zostawiam. To, że zbliża się jesień, to jedno, taki mój, moja taka wymówka. A po drugie już nie umiałam nic znaleźć w mojej szafie. Moja szafa już była tylko tak, że dociskałam te ubrania, zasuwałam tą szafę i udawałam, że nic się tam nie działo. <laughs> Czasem gdzieś na filmie widziałam, że kurde, potem, że nie zamknęłam tej szafy i widać ten mega, mega syf. Więc y, będę zabierać się za sprzątanie. Ja zawsze sprzątam w ten sposób, że wysypuję te rzeczy i słuchajcie, wysypałam je pół godziny temu i mówię, Boże, nie chce mi się. I już w tym momencie żałowałam. Jeśli teraz oglądasz ten film, to twój znak, żebyś ty posprzątał albo posprzątała swoją szafę. Upiekłam też chleb i jestem ciekawa, czy mi wyjdzie, więc zapraszam na mój kanał nadawczy na Instagramie, bo tam ostatnio zaczynam być coraz bardziej aktywna, coś tam piszę, więc fajnie. Jestem też brudna gdzieś, ale na to nie zwracamy uwagi. Zabieramy się teraz za segregację rzeczy. Ja zawsze robię te trzy kubki, daję ciuchy, które zostają na sprzedaż do wrzucenia i ewentualnie jakieś odleny, bo na przykład tu już widzę, że mam odleny skarpetki z Barbie w swojej szafie, więc ostatnio posprzątałam Lenie cały pokój i jej szafę, więc dzisiaj przyszła pora na moją. No i oczywiście ja sobie zawsze robię tak, że puszczam sobie coś tutaj na telewizorku, coś mi leci, coś brzękoli i ja segreguję. I mamy już godzinę szesnastą, jeszcze muszę zrobić kroki i dalej nie zrobiłam obiadu. Ale to nic, są też takie dni, że się człowiekowi nie chce. Ale zrobię tą szafę i będę miała już to z głowy. To jest w ogóle moja top bluza. I przysięgam, że ja tej bluzy chyba nigdy nie wyrzucę. Uwielbiam ją. Jedyny minus jest taki, że ona jest bardzo gruba i bardzo długo schnie, jak ją się upierze. Ale uwielbiam ją. Lena też ją uwielbia, mimo że na Lenę to wygląda jak sukienka. Ale ona na pewno zostaje. Dobra, słuchajcie, w ogóle przyszedł kurier z paczką Sheina, więc mega się cieszę. Yy, dobra, kolejną rzeczą tu są w ogóle spodnie. Spodnie, które są na mnie za małe i, i idą na sprzedaż. Mam nadzieję, że szybko wszystko sprzedam na Vinted. Ja też zawsze daję tanio te ubrania, chyba że już mam coś takiego stricte oryginalnego, żeby się ich jak najszybciej pozbyć, bo jak wiecie, nie mam jakiegoś za wielkiego mieszkania i po prostu leżą mi te torby z tymi rzeczami i to strasznie przeszkadza, bo nie mam gdzie tego upchać.
Dobra, to są w ogóle spodnie, które ja sama kupiłam na Vinted i Boże, to są najpiękniejsze spodnie na świecie. To są takie dzwony jeansowe, często gdzieś tam wstawiam na relacje i miałam właśnie dużo pytań o nie swoją drogą. I zawsze piszę, że na Vinted, ale wiem, że one są ogólnie z rezerw. I powiem wam, że ja ogólnie nie byłam przekonana do dzwonów, ale spodobały mi się spodnie za czterysta złotych. Tam chyba Natsu je udostępniała. I mówię, kurde, czterysta za dżinsy, no moim zdaniem to jest trochę dużo. I mówię, jeszcze dzwony, gdzie wiecie, ja w dzwonach nie chodzę, więc nie wiem, czy jakbym kupiła spodnie za czterysta złotych i nagle bym stwierdziła, że mm, dzwony jednak nie są dla mnie, to no wiecie, to by była strata hajsu, więc yy, poszukałam sobie na Vinted, znalazłam te i są przepiękne. Boże, jak one leżą, to jest po prostu coś niesamowitego. Jedne z moich ulubionych spodni, bo jeszcze te z szerokimi nogawkami, co mam w dwóch kolorach. Właśnie to są takie moje ulubieńce. Nie, no nie licząc już jakichś tam dresowych, czy spodenek, czy leginsów. Tu mam ubrania wszystkie poskładane, tu mam rzeczy na sprzedaż, tu od Leny, a tu jakieś do prania. I teraz zabieram się za wynoszenie tego wszystkiego do szafy. Dobra widzowie, tak wygląda teraz moja szafa. W końcu w niej wszystko będę widzieć. Zajęło mi trochę czasu, jest mnóstwo rzeczy, żeby wystawić je na sprzedaż i to będzie najgorsze, ale co zostawiam sobie już na jutro. Ale jak wy będziecie oglądać ten film, to już rzeczy będą dostępne na Vinted, więc zachęcam, żeby sobie zobaczyć, może akurat coś wam się spodoba. Jeśli ktoś by kupił i by chciał podpis, to musicie mi napisać wiadomości prywatnej, że chcielibyście właśnie podpis do tego, dorzucę od razu jakąś naklejeczkę, bo nam po prostu to zostało ze świeczek, bo było ich, tych naklejek więcej. Bo jeśli mi tego nie napiszecie, to wam nie dołożę, bo nie dokładam wszystkim, bo kupują u mnie też ludzie, którzy mnie nie oglądają, więc by było dziwnie, gdyby nagle dostawali moje zdjęcie i jakiś podpis. Lenka przyszła chwila. W ogóle zrobiłam chlebek, dodałam go już na ten i jest po prostu przepyszny. No ale tak, wracając do mojej szafy, to musiałam się po prostu pochwalić. Tu mam marynarki i takie rzeczy świąteczne. O. Przyszło dziecko? Siema.
O ile się spóźniłam?
Zaraz ci powiem, o ile się spóźniłaś.
Biegłam.
Spóźniłaś się o cztery minuty.
Mało, a bo szłam już do domu o dwanaście.
No widzisz?
Ale szłam z forą.
No dobra, no to szybko przyszłaś.
No.
Patrz, jak ładnie sobie posprzątałam w szafie.
Ja tak biegłam.
Ja tylko running, running, e, no ładnie.
Czekaj, coś ci przyniosę, musimy powiedzieć, czy ty w tym chodzisz, czy to już jest za małe. E, za małe?
Spodnie są za małe. Tak, nosiłam je.
To co, na, na sprzedaż? Kolejna rzecz do sprzedania, spodnie z Zary. Było w forum.
Superancka.
I co robiłaś?
E, oglądałam rzeczy i poszliśmy z Wiką i z Leną na maczkę.
A wiesz, co teraz musisz zrobić?
O, gorączkę mam.
Nie, musisz posprzątać, masz mało bałaganu, a trzeba to posprzątać, bo potem jest bałagan w pokoju.
Gorąco, ja mogę chwilę dychnąć?
Chwilę możesz dychnąć.
A mogę pić?
Tutaj mam spodnie i leginsy, tutaj mam spodenki i spódniczki. Tutaj mam bieliznę i skarpetki. Tu mam tak, na długi rękaw, na długi rękaw, na krótki rękaw. I topy. Następnie mam bluzy. Wiem, że te bluzy średnio są poukładane, no ale nic. I piżamki, kombinezony i sukienki. A tutaj na dole mam paski i torebki mam tak wrzucone, bo te torebki mi zacinają szafę, więc muszę je mieć tak wciśnięte na maksa. Wiecie, ile ja bym oddała, żeby mieć garderobę, żebym mogła mieć te rzeczy na wieszakach, bo dlaczego mi się szybko robi bałagan w szafie? Po pierwsze, bo Lena grzebie w mojej szafie i bierze moje rzeczy. Po drugie, ja mam dużo ubrań takich, wiecie, czarnych, białych i jak czegoś szukam, to wszystko mi się stąd po prostu wysypuje. No ale, no ale cóż, raz na jakiś czas trzeba zrobić porządek.
Chyba wdycham.
Yy, właśnie wtedy sobie patrzę, co, w czym w ogóle dawno nie byłam, bo ja jestem też takim zbieraczem i ja zbieram rzeczy. Że potrafiłam w czymś być raz, albo w ogóle nie być, tylko ubrać się tak na chwilę po domu, albo w ogóle może mieć tą metkę, a potem mam takie hmm, nie sprzedam, bo może będę nosić, może tamto, tamto i tak potem mam całą szafę ubrań, w których nie chodzę, bo standardowo chodzę w kółko w tym samym, w takich, wiecie, moich ulubionych rzeczach. Mam też taki problem. Ostatnio właśnie pisała do mnie ogrodniczka moja, mam ją tak na Messengerze zapisaną, jest to właśnie Wicka, że ona też nie wie, jaki coś tam styl, że czasem mi się to podoba, potem się jej to nie podoba i mam dosłownie to samo, że uwielbiam ciuchy, takie marynarki, jakieś, wiecie, sukienki, no, ale finalnie yy, u mnie zawsze wygrywają luźne bluzy, tu chcę, wiecie, ubierać się tak bardziej poważnie, a potem i tak ubieram tą bluzę szybko ten, więc często kupuję dużo rzeczy takich, które mówię, hmm, no w tym na pewno będę chodzić i nie chodzę.
A mogę tak mieć?
I nie chodzę. Mam na przykład sukienkę, yy, którą kupiłam trzy lata temu i dałam za nią chyba dwieście pięćdziesiąt złotych, nie pamiętam ile. I powiem wam, ale ogólnie dużo jak na sukienkę i nie miałam jej na sobie ani razu. Ani razu jej nie miałam na sobie, ale dalej jej nie sprzedałam, bo uważam, że kiedyś nadejdzie dzień, że ją ubiorę. W ogóle jeszcze, Lena, chciałam ci powiedzieć, że przyszła paczka szyjna.
Już nie jestem głodna?
Nie, mój czas musisz zjeść. A czemu nie spróbować mojego chlebka, jaki upiekłam? Tylko jesz suchą bułkę, patrzcie.
No dobra jest.
<laughs> Lena jest suchą bułkę. Tak, na, możemy nagrać dzisiaj Shane'a, jak chcesz. Tylko lipa z twoją obudową, no.
No.
<laughs>
Była taka ładna.
Może ten, może kiedyś będziesz miała taką.
Może będzie dobra.
Lena, tamten telefon był mały, a ten jest duży, co masz teraz.
Ale to było też na siedem i osiem i może osiem y, kwalifikuje się do tego.
Nie, bo ty masz plus, ty masz duży telefon, a tamten był mały. No nic.
Mogłam wziąć naszyjnik z kotka.
<laughs> Mogłaś wziąć naszyjnik z kotka. Tak, bo Lena chciała naszyjnik z kotka, a finalnie mówi, nie dobra, tego case'a, telefon zgubiła i... No i nic, i case się nie przyda, będzie, nie wiem, wisiał. Możesz przyczepić sobie na tą twoją ściankę <laughs> jako ozdoba. E, dobra widzowie, tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie znać, czy wy lubicie sprzątać w szafie, bo u mnie to jest znienawidzone po prostu zajęcie.
Dosłownie.
Przecież ty nie sprzątasz w szafie.
<laughs>
Ja ci sprzątam zawsze w szafie, ale na dosłownie.
Ej, jak, mia jak miałam szafę tam, musiałam posprzątać, bo mnie nie lubiła się musiałam.
Nie, że cię nie lubiłam, tylko okrzyczałam cię, że mnie interesuje mnie to i ma być posprzątane.
I tak mnie nie lubisz, bo chciałam być dłużej na dworze i nie podróżować.
Nie, że cię nie lubię, tylko powiedziałam, że do domu, tak jak się umawiamy na...
Lubisz mnie, ale mnie nie kochasz.
Lena, kocham cię, yy, ale jak się umawiamy na daną godzinę, to o tej godzinie musisz wrócić do domu. I dzisiaj spóźniłaś tylko cztery minutki, jestem bardzo z niej dumna. Dumna jestem.
Biegłam.
Biegłam, mogłaś nie biec, mogłaś napisać, mamo, jestem już w drodze, jestem tu i tu.
Miałam rozładowany telefon.
Aha, no to trzeba ładować telefon przed wyjściem. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Dobra, idź już.
Jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o sobie. Zapraszam na mojego Vinted, ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!
Wojan też się z wami żegna.
Pa!
Pa.
Ej, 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 jeszcze, jeszcze ci coś powiem. Yy, dzisiaj dodałam ten odcinek z Q and A, no nie, twój. Yy, tam parę pytań jest jakieś do ciebie, to potem sobie podpowiadamy na nie w komentarzach. Ale dziewczyna poradziła ci coś na włosy i to jest game changer. Yy, I zrobimy ci to, tylko yy, trzeba zamówić.
Dziękuję dziewczyno, jesteś najlepsza.